Jeśli powie się dzisiaj przypadkowej osobie, że demokracje, jakie znamy, są aktualnie na ostatnim etapie ich bytowania i niebawem w Europie rządzić będą królowie, to istnieje 99% szansy na to, że osoba taka, jeśli nie popuka się w czoło, to przynajmniej uzna cię za wariata, bo 99% ludzi nie jest w stanie wyobrazić sobie tego, jak bardzo zmieni się świat w ciągu najbliższych kilkunastu lat, a zmieni się w sposób nieprawdopodobny i dzisiaj sobie o tym trochę powiemy. Historia ma to do siebie, że nigdy nie stoi w miejscu. Często jednak zmiany dokonują się na tyle powoli, że na przestrzeni jednego życia człowieka nie są aż tak mocno odczuwalne. Ale czasami historia przyspiesza i czasami robi to w sposób na tyle szalony, że w ciągu kilku czy kilkunastu lat dokonuje się więcej niż w innych okresach historycznych przez kilkaset lat. I teraz jesteśmy w takim właśnie momencie. Zobaczcie, ile rzeczy wydarzyło się w ciągu ostatnich 3 czy 4 lat, a to jest nic w porównaniu z tym, co wydarzy się w ciągu najbliższych kilkunastu czy kilkudziesięciu lat. I to będzie oczywiście za sprawą między innymi takich wydarzeń jak nadchodząca wojna czy katastrofa kosmiczna, czyli wydarzeń, które najlepiej opisuje słowo apokalipsa. I to nie jest żadne czarnowidzenie, ponieważ w głębszej perspektywie jest to pozytywny scenariusz. Słowo apokalipsa kojarzy się ludziom pejoratywnie, bo ma taki negatywny, złowieszczy wydźwięk, ale to jest błąd, bo apokalipsa związana z katastrofą kosmiczną to jest tak naprawdę wydarzenie pozytywne. Ja wiem, że to brzmi w sposób szalony, ale taka jest prawda. Nam w tym świecie to wszystko wydaje się takie straszne, ale na poziomie duchowym takie nie jest, bo apokalipsa jest zdarzeniem cyklicznym, którego doświadcza wiele różnych cywilizacji na wielu różnych planetach. Paradoksalnie właśnie po to, by te cywilizacje mogły dalej istnieć i się rozwijać. Apokalipsa to jest taki reset, który przywraca cywilizację do ustawień fabrycznych, po to, by ta cywilizacja mogła dalej funkcjonować wtedy, kiedy poziom głupoty i demoralizacji przekracza w niej krytyczny poziom, jak to ma na przykład miejsce obecnie na Ziemi. Wiadomo, że to nie jest hop-siup, bo żyjemy teraz w czasach łatwych, w czasach dobrobytu i to trzeba jasno powiedzieć. I nie jesteśmy do tego typu wyzwań przyzwyczajeni, ale ja tych apokalips w swoim istnieniu doświadczyłem już wielu i wy również, więc tu się tak naprawdę nie ma czego bać. Tego typu wydarzenia są też na swój sposób piękne, bo wyzwalają w ludziach wiele dobrej empatii i teraz przechodząc do sedna, powiedzmy sobie, w jaki sposób wpłyną one na odrodzenie się monarchii. Demokracja jako iluzoryczny ustrój wydmuszka nie ma prawa istnieć w trudnych warunkach, w warunkach kataklizmów, rewolucji, wojen itd. Z tym, że upadek demokracji nie przejdzie płynnie w monarchię z tego powodu, że w takich okolicznościach Obecnie panujące w cudzysłowie elity polityczne będą starały się za wszelką cenę utrzymać władzę, więc z początku spodziewałbym się powstania dyktatur. A dyktatura, monarchia, czego większość ludzi nie rozumie, to jest coś zupełnie innego. Z tego powodu, że dyktatura nie jest oparta na żadnych wartościach, a monarchia jest. I to jest ogromna różnica. I tu jest też coś, na co będą bardzo uważać globaliści, ponieważ oni mają koncepcję, żeby na gruzach świata stworzyć swój rząd światowy, rząd oczywiście dyktatorski, który pewnie dla zmyłki będą starali się jakoś ładnie nazwać. I oni się panicznie boją odrodzenia monarchii z dwóch powodów. Pierwszy jest rzecz jasna taki, że niezależni królowie, którzy sprawowaliby władzę w oparciu o jakieś wartości duchowe czy chrześcijańskie, z czym prawdziwa monarchia jest zawsze związana, oznaczaliby koniec ich władzy. A drugi jest taki, że oni mają z monarchią złe wspomnienia. Tutaj zróbmy sobie króciutką lekcję historii. W XIV wieku król francuski Filip IV, jeśli dobrze pamiętam, wymordował zakon templariuszy. Co było lekkim skurwysyństwem, bo on to zrobił dlatego, że miał o nich długi, których nie mógł spłacić, bo templariusze byli bardzo bogaci. Ale oczywiście nie wymordował wszystkich templariuszy, bo to było praktycznie niemożliwe i ci templariusze, którzy przeżyli pogrom, zajęli się bankowością, właśnie z tej racji, że byli bardzo bogaci. Późniejsi, dzisiejsi banksterzy, czyli ta najsilniejsza i najbardziej niebezpieczna masoneria, to są w dużej mierze spadkobiercy tych ludzi. Dlatego na przykład praktycznie w każdej książce poświęconej masonerii znajdują się odniesienia do templariuszy. I taka ciekawostka dla graczy. Jeśli ktoś z Was grał kiedyś w Assassin's Creed, to teraz wie już, jeśli jeszcze nie wiedział tego wcześniej, dlaczego antagoniści w tej grze, masoni, którzy pociągali za sznurki, nazywali się templariuszami. Oczywiście nazwa nie była przypadkowa i ktoś, kto pisał historię do tej gry, był bardzo bystry. W każdym razie ci ludzie przez kilkaset lat planowali pozbycie się monarchii, nie tylko dlatego, że w tym ustroju ciężko było im sprawować władzę i kontrolę, ale też dlatego, że mieli z monarchią na pieńku. I to jest też jeden z powodów, dla których globaliści nie cierpią Kościoła, ponieważ dotychczasowe monarchie w Europie związane były mocno z wiarą chrześcijańską, którą, jakby nie patrzeć, Kościół reprezentuje. Długo trzeba było czekać na upadek monarchii w Europie, ale ten moment nastąpił i pomogła w tym pierwsza wojna światowa, po której demokracja rozkwitła na dobre, czyli ustrój dla globalistów świetny, bo łatwy do kontroli dzięki ogłupieniu ludzi.
Ale jak widać nie idealny, bo ambicje sięgają znacznie dalej, co pokazują ich obecne plany, które jakby nie patrzeć są dość ryzykowne i o które jestem spokojny, że się nie powiodą. A dlatego jestem o to spokojny, ponieważ ludzie, którzy je wymyślają, są przepełnieni pychą, arogancją, zadufaniem, przekonaniem o własnej nieomylności i niezwyciężoności, ignorancją w stosunku do innych i ich lekceważeniem, a to są po prostu doskonałe, to jest doskonała, wręcz idealna recepta na porażkę. Takie podejście prędzej czy później zawsze prowadzi do porażki. Dzisiaj pod wpływem propagandy politycznej monarchistów uważa się za radykałów. Przypisuje im się przynależność do skrajnej prawicy, czyli terminu, który ma się wszystkim kojarzyć negatywnie. Ale prawda jest taka, że monarchista to jest po prostu zwykły człowiek, który pragnie wolności i normalności i który nie może patrzeć na okropne, skorumpowane i przestępcze twarze, które tak niemoralny ustrój jak demokracja wynosi do władzy. I to nie jest tak, że ja ubóstwiam monarchię, ponieważ doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że wielu królów w historii to byli kretyni i wiele rodzin królewskich to byli dewianci, ale różnica pomiędzy monarchią a demokracją jest taka, że monarchia nie musi być, ale może być moralna. Demokracja jest zawsze niemoralna. W monarchii może być król lepszy, gorszy, głupszy, mądrzejszy, bardziej praworządny, mniej praworządny. W demokracji prawie zawsze rządzi albo przestępca, albo kretyn, albo przestępca, który jest kretynem. Jako Polacy powinniśmy sobie zdawać z tego sprawę szczególnie, bo znamy historię naszego kraju i wiemy, że Polska za czasów silnej władzy królewskiej była państwem potężnym, z którym każdy musiał się liczyć. I zaczęła słabnąć, kiedy władza królewska zaczęła słabnąć na rzecz władzy szlacheckiej, co ostatecznie skończyło się rozbiorami i zniknięciem Polski z mapy na ponad 100 lat. To właśnie ówczesne barachło szlacheckie pod pięknymi hasłami demokracji szlacheckiej doprowadziło Polskę do całkowitej porażki i zniszczenia. I od tamtego momentu Polska, mimo że wróciła już na mapę świata, z kolan się jeszcze nie podniosła. Ale podniesie się, bo będzie mieć króla, który w żaden sposób nie będzie związany z żadną z obecnie rządzących partii politycznych w Polsce, które czeka klęska i upadek. Tak brzmi moja przepowiednia. Dziękuję za uwagę i serdecznie pozdrawiam.